Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Baldor.pl, a to jest info z mojego kanału, tak, nagrywam dla was informacje z mojego kanału. Tak, wchodzi nowa seria, prawdopodobnie w sobotę startuje serwer. Założycielem serwera jest fijay.games. Seria nazywa się Polish YouTube TV, lol, TV, Polish YouTube TV, tak. Daję info wam takie, że jak ktoś chce wejść na tą serię, bo na razie mamy tylko 4 osoby, te 4 osoby będą nagrywali, oczywiście chyba musicie nagrywać, ale nie jestem pewny. I te 4 osoby to Max Fijay, czyli Fijay, 0040, no może powiem tak od razu Vanti, Baldor, czyli ja, Live Kuba i Dewojtek 5020. No i to na tyle, znaczy nie na tyle w tym odcinku, tylko że na tyle z tych ników. No, oni będą tam na tym serwerze i z tych czterech właśnie wszyscy nagrywają. I tak, jest pytanie, wszyscy mogą wejść, tak naprawdę, nie wiem ile, ale możecie pisać i wtedy tam Fijay na pewno was doda. Skontaktujcie się po prostu ze mną, ja przekażę Fijayowi wasze niki i w ogóle i no. I będziecie wszystko tak wiedzieli i wejdziecie sobie na serwer, będziecie mogli z nami pograć i takie tam, i takie tam. Więc tak, powtórka mała z całego filmiku. Kto chce być na naszym serwerze, znaczy na Fijeya serwerze Polish YouTube TV, pisać w komentarzach na przykład, nie wiem, ja chcę, albo czy mnie dodasz, albo no byle jaki komentarz, znaczy nie, kropka albo coś. Po prostu piszcie w komentarzach ja chcę, albo coś takiego i doda was Fijay. Możecie tam zaprosić mnie na Facebooku, na Facebooku, what the fuck. Możecie mnie zaprosić na Skype'ie, ja tam mojego Skype'a i Fijeya podam w opisie. No. I to na tyle z tego serwera. Drugą informację mam taką. Była jakaś druga informacja, ale nie pamiętam teraz jej. No, nie było żadnej drugiej informacji. Co ja pieprzę, lol. Dobra, no to na tyle z tych informacji. Jeszcze mała powtórka. Piszecie w komentarzach, ja chcę dołączyć na serwer, albo dołącz mnie, dorzuć mnie do serwera. I tak, piszecie w komentarzach na dole, dodajecie Fijeya do kontaktów na Skype'ie, piszecie do niego, on na pewno odpisze wam. I tak. I po prostu będziecie z nami tam grali. Tak jak już mówiłem, powtórzę jeszcze raz niki. Max Fijay, Vanti, Baldor, Live Kuba, Dewojtek 5020. No i to na tyle z tego pierwszego informacyjnego audiovloga, lol. Ja audiovloga? Nie wiem, jak to się nazywa, dobra, mniejsza. To na tyle z pierwszego filmiku informacyjnego.
No, jeżeli wam się spodobało, chcecie wejść na serwer i takie tam, to piszcie w komentarzach, lajkujcie, subskrybujcie, łapki w górę, no i to tyle. No to trzymajcie się, cześć i pa pa.